Cześć, witajcie. Dzisiaj rozmawiamy sobie o miarach marki Luna, miary zwijane i w zasadzie kręcimy się w okolicy 5 metrów i ktoś, kto myśli, że miary są 5-metrowe, a ja mówię, kręcimy się w okolicy 5 metrów, to się mocno zdziwi na końcu filmu, bo kręcimy się w okolicy 5 metrów. Po prostu, taka akcja jest. Zanim przejdziemy sobie do produktów, to wspomnę tylko, że poprzedni filmik, jakby pierwsza część tego cyklu dwóch filmów w zasadzie o miarach Luna, była o dużych miarach. Tam macie to omówione fajnie, pokazane z bliska, nie będziemy wracać do tematu. I kolejna rzecz, która jest istotna, zabezpieczenie przed upadkiem. Każda jedna miarka może być zabezpieczona systemem atestowanym, gotowym, pełnym, kompletnym Luna Zero Drop. Tak to wygląda sobie mniej więcej w praktyce. Zabezpieczony, linka stalowa ogarnia. No może być oczywiście jako linka, którą sobie na łapę założycie, żeby Wam nie spadło. Jest to zabezpieczenie przed upadkiem również. Można to zapiąć do karabinczyka, karabinka, jak zwał, tak zwał. Większe miarki mają dziurkę jakby to oczko do zamocowania od boku, więc mocujemy tak, w ten sposób. Czy się to komuś podoba, czy nie. W ten sposób producent tutaj to rozwiązał, ale jest to bardzo sensowne zabezpieczenie. Na pewno przy upadku się nie urwie, nie wyswobodzi się w jakiś sposób ta miara. Zaczynamy od bardzo ciekawego narzędzia. Już na pierwszy rzut leci miara, moi drodzy, o symbolu 2707 50 102, 5-metrowa, 19 mm szerokości w pierwszej klasie, miara nierdzewna, petarda. 5 metrów w bardzo małej w ogóle obudowie. No muszę to zmierzyć. Ta ma 70, ta ma 80 długości jakby. No to ta całkowicie 64. Razem już z tą częścią miary, może jeszcze mniej. No 62 nawet bym powiedział, tak sama obudowa. Więc jest to naprawdę niewielkie narzędzie z taśmą ze stali nierdzewnej, ale nie kwasoodpornej. Taka informacja gdzieś tam była, więc też przekazuję, żebyśmy jasno wiedzieli, o czym mówimy. Fajne narzędzie, wyjątkowo mi się podoba i to narzędzie, no chyba na tle innych tutaj bym polecił, szczególnie płytkarzom, jak ktoś tam ma problem z rdzewiejącymi miarkami, no to taka Luna występuje, fajna 5-metrowa na przykład. Możecie tam przejść do miarek przez linki, obczaić, co tam jeszcze w ofercie. Ja mam tą 5-metrową. U mnie jeszcze na mokro nie pracowała, bo nie miałem możliwości na robocie tego testować, a nie będę się wygłupiał, na siłę gdzieś tam używał, bo to taka ściema jest. Nie? Ja to chcę na robocie testować, więc pewnie będę testował przy pracach, przy maszynie do cięcia na mokro, a być może gdzieś tam na deszczu, jak będzie możliwość, se zostawię, zapomnę se specjalnie i zobaczymy, co się z tym stanie. Kolejna miara. I tutaj opowiemy sobie troszkę więcej, bo to są jakby tematy, które się pokrywają. Kolejna miara, tutaj mamy już inną obudowę, obudowa gumowana z ABS-u. Tamta była po prostu z ABS-u, nie była gumowana. Ciekawe narzędzie. Tutaj jest narzędzie, które ma skówkę z magnesem, a tamta była bez magnesu. I te skówki się zahaczają naokoło. Ona wystaje z każdej strony miary. Bokiem, z dołu, z góry, jak tam komu pasuje, naokoło. Taka ciekawa, ciekawa skówka, ale niewielka, delikatna, ale funkcjonalna, jakby nie było. Nadruki na miarach występują, te główne skale występują z jednej strony, czasami się trafi z dwóch stron, to zależy, która miara, a od spodu mamy tylko takie znaczniki co 30, 45 i 60 cm, po to, żeby ułatwić rozmierzanie belek konstrukcyjnych albo jakichś innych elementów konstrukcyjnych. Tak sobie to Luna wymyśliła i przygotowała, ale występują też miary, które mają, aha, dwa rodzaje miarek. Dobra, muszę Wam to pokazać, bo nie dam rady. Jest taka, jest taka. Ogólnie no nie ma tam oznaczeń, nie? Co 10-20 centymetrów, ale głównie wszystkie miary są tak zrobione, aby po tej lewej stronie rozmierzać belki konstrukcyjne. Główna miara, główna skala jest od góry. Wszystkie te taśmy posiadają taki haczyk. I to jest bardzo sensowny haczyk. Fajny, dość mocny, nie jest taki wiotki, byle jaki. Trzyma fajnie, ale nie jest duży. W standardowej takiej niewielkiej formie. Fajny, Fajnie się sprawdza, czy to na kieszeni monterskiej, czy na jakiejś szlufce dedykowanym miejscu, czy po prostu na spodniach, na kieszeni. Jak najbardziej ogarnia bez żadnego problemu. Ta miara nie miała oznaczenia, jaką ma szerokość obudowa. Kolejne miary mają 70 i 80 mm na długość. Czyli jest to wymiar, który jest no na okrągło <laughs> 70 mm. Łatwiej się to odejmuje niż powiedzmy, nie wiem, 68 nawet albo 73 mm, bo być może w calach łatwiej, nie? Ci mają w calach głupio tutaj, no ale nawet nie będę patrzył, co to jest za wymiar. My w milimetrach mamy fajnie, łatwo, wygodnie możemy tym pracować. Muszę Wam pokazać jeszcze jedną rzecz, tylko okienko sobie wyciągnę. Jest okieneczko. No, jaki kadr ładny jest. Pajęczynka, ale pewnie nie widzicie. Cyk i mamy wymiar zaznaczony, nie? Tam jest jakiś wymiar, ale się kadr zrobił bajerancki. No i te 70 dodajemy, nie? 27,4, no to 34,4, nie? Tak to mniej więcej wygląda. Łatwe do przeliczenia, szybkie. Kolejna miara, moi drodzy. Miara, która... Tutaj znowu pokażemy sobie tą skówkę, bo ona jest fajna, zielona. W tym przypadku jest akurat zielona. No, musimy mieć chwilę cierpliwości, bo to jest niewielki element, ale Sony ogarnie. Wierzymy, że da radę i w końcu złapie tą ostrość. Jest to, moi drodzy, znowu skówka, która ma pewną funkcjonalność. No fajnie by było skubańcu jeden, jakbyś to złapał. Chodzi o to, że na przykład możemy <laughs> złapać za łeb wkręta albo łeb gwoździa. Tam widać to miejsce, nie? No i oprócz tego oczywiście naokoło możemy zahaczać sobie miarą z każdej jednej dowolnej strony, jak Wam jest wygodnie, pełna funkcjonalność. Mamy tu pewne informacje, nylonowa powłoka, czy jakaś tam poliamidowa, podwójna na tych miarach żółtych, niepołyskująca, taka półmatowa powiedziałbym, nie jest to pełny mat. Mamy informację, że to są miary w pierwszej klasie, wszystkie, nie podałem symbolu, ale symbole się Wam będą pojawiały na ekranie na pewno. Dobra, tutaj blokada znowu standardowa i na tym koniec tych miarek. Kolejna miara ma blokadę, która się nazywa push lock, czyli jak nacisnę, to to się chowa. Jak ktoś, kto lubi tego typu miary, one występują mniejsze i większe. Można sobie taką miarkę wybrać. 19 mm, 5 metrów. Takie miary ja mam wszystkie praktycznie. Dobra, 27, 07, 40, 202. Standardowa skówka zielona. Tutaj już jest informacja, że 80 mm, żeby sobie tam dodać.
przy pomiarach wewnątrz okienka, w cudzysłowie. I fajnie, bo ten metr akurat sam się blokuje. Jedynie co trzeba nacisnąć, żeby go właśnie odblokować. Także fajnie. Wygodniej się pracuje na przykład na stole, jak rozwijacie szybciej. No nie, zabieram, to i tak bym musiał odblokować, to tutaj naciskam. Jest kilka osób na pewno, których znam, które lubią pracować tymi metrami, a ja z kolei <laughs> prędzej sięgam po te standardowe blokady. Dobra, i w okolicy 5 metrów się kręcimy, bo teraz jest ewenement, miara 5,5 metra. Taka akcja jest. Każdy, kto by chciał mieć miarkę 5,5 metra, po prostu, no to jest taka u Luny. To jest stworzone po to, żeby właśnie przy tych domkach szkieletowych pracować na belkach na przykład 5,40, nie? Takie się zdarzają, czy ponad 5 metrów troszkę mają i potrzeba to tam rozmierzyć, no to mają miarę w standardowej wielkości 5 metrów, ale ona ma 5,5 metra długości. I tym się tylko i wyłącznie różni ta miara. Bardzo ciekawe narzędzie, unikatowe w zasadzie na skalę światową. Ja nie widziałem takiej miary, być może coś występuje. Po raz kolejny 19 mm, nylonowa powłoka, podwójna, pierwsza klasa dokładności, miara o symbolu pewnie jest na ekranie, ale 27 07 40 210 w gumowanej. Ten ciemny szary to jest powłoka taka gumowa, jasny plastik to jest ABS. W tym przypadku srebrny, lakierowany ABS-ik. Taki śliski meterek, ale fajny. Bardzo sympatyczny. I te skrajności bym powiedział takie ciekawe, nie? A tutaj taki standard mamy, no ale jest on również niezbędny w ofercie normalnych, profesjonalnych, powiedzmy, producentów narzędzi profesjonalnych, może w ten sposób. Jeżeli macie informacje odnośnie tych miarek, pracujecie na tym, macie jakieś tam doświadczenia, coś się stało komuś, coś tam, nie wiem, jesteście zadowoleni, niezadowoleni, przyrdzewiała taka standardowa, albo taka nieprzydzewiała, ta nierdzewna, dajcie znać pod filmem koniecznie, chętnie poczytam również. W tym filmie to wszystko. Link do poprzedniego filmu o dużych miarach tam macie w opisie na pewno. Być może się pojawi jeszcze na końcu filmu. Życzę Wam jak zwykle miłej pracy. Trzymajcie się. Hej!